Z dzisiejszej konsultacji najważniejszą sprawą jest zapamiętać tą prawidłowość ruchu przy wyciskaniu sztangielek i przy każdym innym wyciskaniu, czy uginaniu przedramion, czy skłonie, żebyś nie uciekał od tych standardów, które już ustaliliśmy wcześniej.
Mhm.
No i do tego masz ten właśnie materiał filmowy, któryśmy nagrali. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, dość istotna według mnie, to właśnie ta umiejętność napinania tych grup mięśniowych, które, no, z którymi masz trochę kłopot.
Mhm.
No i to jest właściwie tyle. E, e, bardzo zadowolony jestem z postępów, jeśli chodzi o górną część ciała. Naprawdę. Masz bardzo dobrze rozwinięty już triceps i biceps, masz bardzo dobrze rozwinięte mięśnie naramienne, całkiem nieźle plecy, z tym, że jeszcze trzeba się nauczyć je eksponować. Dobra jest klatka, popracujemy jeszcze nad brzuchem, nad jego jakością, ale to dopiero jakościowo popracujemy.
Mhm.
Zupełnie inna bajka niż w większości się wydaje, więc to jeszcze mamy na to czas. No i, i najważniejsza z uwag, musimy nadrobić nogi. Nogi nadrobimy, nie ma problemu.
Mhm.
Widzę, że programy realizujesz bardzo dobrze. No i to z mojej strony po prostu tylko, nie to, żebym Cię wychwalał, bo znasz moje podejście jako trenera.
Tak, dokładnie. No, oczywiście.
Dla mnie wychwalanie jest naj, najgorszym z możliwych, z, z możliwych opcji. Natomiast trzeba pochwalić za to, co się robi dobrze, a że tak powiem, nie tyle zganić, co zwrócić uwagę na to, co się robi źle.
Mhm.
Już większość rzeczy robisz naprawdę nieźle. E, czy masz pytania do tej konsultacji, ewentualnie jakieś pytania ogólne?
Znaczy pytań do konsultacji żadnych nie mam, bo myślę, że jest wszystko w porządku. Wiele rzeczy dzisiaj się, jak to zawsze na każdej konsultacji u Ciebie, Rysiu, wiele rzeczy się nowych zawsze uczę. Yy, także myślę, że jest wszystko ok.
A, no dobra, no oczywiście tak jak dotychczas, jakbyś miał jakieś uwagi czy pytania, czy jakieś wątpliwości, telefon i rozmawiamy dalej.
Jasne. Oczywiście.
E, no to ja też właściwie mam wszystko. Dziękuję, że przyjechałeś tyle kilometrów.
No ja jeszcze chciałem powiedzieć wszystkim, że dzięki portalowi Trener OK yy, zacząłem, można powiedzieć, nowy wymiar treningów. Trenuję sześć lat, trzy lata uważam zma- za zmarnowane. Kiedy poznałem, kiedy trafiłem na internecie mm, przez przypadek na portal Trener OK, yy, po, po, po pierwszej konsultacji z panem Ryszardem yy, moje treningi się zmieniły, zmieniła się budowa mojego ciała i uważam, że korzystanie z portalu Trener OK, zakupowanie planów treningowych, przede wszystkim planów treningowych i yy, konsultacji z panem Ryszardem, myślę, że to jest podstawa każdego adepta kulturystyki, który chciałby cokolwiek zrobić ze swoim ciałem na plus. Ja polecam serdecznie i naprawdę bardzo gorąco.
Dziękuję Ci bardzo. Nie spodziewałem się właściwie te, takiego wystąpienia, ale dziękuję Ci. Jest to i dla mnie, i dla strony Trener OK bardzo ważna sprawa, bo jest to bezpośrednia e, opinia o naszej pracy.
Mhm. Mhm.
E, nie memy, nie inne tego typu rzeczy, natomiast bezpośrednia.
Dokładnie.
E, ja tylko chciałem powiedzieć jeszcze, może dodam, jeden pokaz jest wart tysiąca wykładów. O tym proszę zawsze pamiętać.
Tak, dokładnie. To prawda.
Ile kilometrów jechałeś tu do mnie?
Tak, no przyjeżdżam y, dwa, trzy razy do roku do pana Ryśka.
Nie do pana, bo jesteśmy na ty i to świat musi wiedzieć.
siedemset... Jesteśmy na ty, ale dokładnie. Jesteśmy na ty, oczywiście. Jadę do niego dosłownie siedemset pięćdziesiąt kilometrów.
No właśnie, w jedną stronę, <laughs> proszę zwrócić uwagę.
W jedną stronę. Przyjechałem na północ Polski, dosłownie z południa Polski.
Tak jest. Dziękuję Ci jeszcze raz. No i wiesz, nie ma problemu, jestem do dyspozycji.
To, to ja tobie dziękuję. To ja tobie dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Nie powinieneś dziękować mi, tylko ja powinienem dziękować tobie.
Pozdrawiamy serdecznie tych, którzy będą to oglądać.
Pozdrawiamy i polecam jeszcze raz Trener OK.